Cześć! Zakładam, jak każdy z Was miał w życiu taki moment, że trzeba było podjąć swoją decyzję. Decyzję o zmianie. Decyzję o tym, żeby wejść na inny poziom. Ja taką decyzję podjęłam w momencie, jak urodziłam dwójkę dzieci. Stwierdziłam, że nie chcę już pracować w tej branży szkoleniowej, w której pracowałam do tej pory, że chcę wiedzie-, wie-, robić coś więcej. Chcę być handlowcem. E, I co zrobiłam? Poszłam do firmy, która nie miała nawet oddziału w miejscu, w którym mieszkałam. Musiałam się nauczyć nowych kompetencji, a robiłam to przez to i podczas, jak obserwowałam innych handlowców, kiedy miałam ten okres wdrożenia. Potem musiałam sobie radzić sama. Kiedy wróciłam do Warszawy, kiedy siedziałam naprzeciwko mojego monitora i okazało się, że w moim mieście nie ma za dużo klientów. Nie mam bazy zbudowanej pod to, żeby w ogóle oferować produkt, do którego się dopiero uczę. I ten moment, to był ten moment, kiedy z domu pracowałam zdalnie, czyli to było dziesięć lat temu, a teraz tak naprawdę przeszliśmy na pracę zdalną i to dało mi możliwość odczucia i zrozumienia, na czym polega praca zdalna. Tak, i to było to miejsce, od którego ruszyłam z nauką nowych kompetencji u siebie, z obszarem wyzwań, z obszarem tego, że miałam to zaangażowanie w sobie, czyli to nastawienie na cel, które mnie prowadziło. Natomiast ta pewność siebie u mnie była dość nisko. I gdybym wiedziała, że to są czynniki, które odróżniają dobrych handlowców od przeciętnych, czyli między innymi to, że ja bardzo chciałam budować relacje z moimi klientami, ale nie miałam jeszcze od wybranych klientów, więc musiałam stworzyć listę firm, do których mogłam dotrzeć i dodatkowo odwaga i umiejętność zadawania dobrych pytań. To był ten klucz do tego, że ja umawiałam spotkania. Bo w momencie, jak zaczynałam mówić, podnosiłam słuchawkę i mówiłam, mówiłam, to klient mówił, nie mam czasu, dziękuję, do widzenia. Ale kiedy był ten moment, że zadawałam te pytania, kiedy widziałam, że klient chce ze mną rozmawiać, to był ten moment właśnie przejścia na kolejny etap procesu sprzedaży. Czy to jest to, kiedy nam się nie powodziło, a miałam tych niepowodzeń na początku, chowałam głowę w piasek? No nie, szłam do przodu. I myślę, że dużym też elementem spójnym, jeżeli chodzi o bycie dobrym handlowcem, to jest ta energia i dyscyplina do pracy. A może raczej umiejętność znalezienia nowych technologii, które pomogą ci innymi kanałami dotrzeć do klienta, jak teraz mamy kanały online. Moim zdaniem kluczowym wyznacznikiem sukcesu, poza tym całym procesem, poza stałymi elementami, które mu towarzyszą, jest budowanie odporności psychicznej. Odporność psychiczna koreluje z różnymi obszarami w naszym życiu zawodowym i prywatnym i dodatkowo bardzo wpływa na efektywność. I to często średnio od dwudziestu pięciu procent nawet do pięćdziesięciu procent. Ale co ja przez to rozumiem? Co ja rozumiem przez tą odporność psychiczną?
Jeżeli do tego samego zadania sprzedażowego posadzimy dwie osoby o tym samym doświadczeniu, wykształceniu, umiejętnościach, to wyniki często są zupełnie inne. Osoby odporne psychicznie będą miały inny wynik niż te, które są osobami wrażliwymi. I to średnio wychodzi właśnie o dwadzieścia pięć procent mają większą produktywność w realizacji tego zadania. I zobaczymy, jak to wygląda w modelu cztery C. Co ja rozumiem przez model cztery C? To jest wyzwanie, to jest kontrola, to jest zaangażowanie i pewność siebie. To są mierniki, które wskazują na to, czy jesteśmy odporni psychicznie, czy może bardziej wrażliwi. I zacznę od wyzwania. Wyzwanie to zdolność radzenia sobie ze zmianą, z dostrzeganiem możliwości tam, gdzie inni widzą zagrożenie. Czyli tu jest ta różnica. I dodatkowo ciągłe doskonalenie. I podchodzimy tutaj, przede wszystkim mówimy o metodzie prób i błędów, o podejściu do testowania, na przykład w momencie testowania nowego C R M-a. Ile z nas ma opór przed tym, żeby wejść w nowe, zobaczyć, jakie funkcjonalności ma nowy system, jakie możliwości daje, jakie lidy możemy dzięki temu pozyskać, jakie elementy sprzedaży będziemy mieli w jednym procesie dzięki temu, że wejdziemy w ten system C R M. Ale do tego często odczuwamy bardzo duży lęk. I nie, nawet niektóre osoby, które mają ten obszar wyzwań bardzo nisko, nawet nie są ciekawe nowych rozwiązań, tylko cały czas drążą, drążą i drążą dziurę w tym samym miejscu i przy tym mają negatywne myśli. No bo te emocje, które się pojawiają przy tym niepowodzeniach i przy tym, że ciągle się stoi w miejscu, są tak duże, że nas tylko spychają w dół. I to na ile jesteśmy otwarci właśnie, żeby testować nowe kanały dotarcia do klienta. Mówimy tutaj o kanałach nawet social media. Obecnie, obecnie istnieje tak wiele możliwości dotarcia do klienta. To już nie jest tylko telefon, to już nie jest tylko mail, to już nie jest konferencja, bo niestety tej konferencji w rzeczywistości obecnie nie ma. To są kanały online. To są, to jest pozyskanie klienta innymi metodami. I tutaj możemy się zainspirować do tego różnymi narzędziami, podejściami, które niekoniecznie są związane ze sprzedażą, które niekoniecznie, e, związane są z, z tym, co do tej pory towarzyszyło nam w codziennej pracy handlowca. Mówię tutaj o dostrzeżeniu perspektywy w takiej możliwości podejścia innego niż fiksowanie się na takie konkretne podejście, które do tej pory działało, ale przestało działać. I w tym momencie istotne jest to, że jeżeli wchodzimy w nowe, wchodzimy w to doświadczenie i eksperymentowanie, to w wyzwaniu liczy się ta reakcja handlowca na porażkę, ale też to doświadczenie, które handlowiec czerpie z tego, że przechodzi przez ten proces nauki.
I osoby wrażliwe psychicznie będą brały wszystkie porażki personalnie, będą mówiły: ja się do tego nie nadaję, jestem beznadziejny, jestem, jestem brakiem talentu, ja, to jest ostateczność, ja z tej firmy się zwalniam. To wszystko, to, to, to jest dlatego, że nie mam talentu do tego. Natomiast osoba odporna psychicznie podejdzie do utraty klienta jako do elementu, który się pojawił, jako coś naturalnego i następnym razem wezmę z tego naukę. I to nie jest ostateczność też dla osób, które są wrażliwe psychicznie. Dlaczego dzisiaj o tym mówię? Dlatego, że właśnie do tego stosuje się treningi mentalne. Wyznacza się dobre cele i wrzuca się też możliwość eksperymentowania, wypróbowania różnych elementów w ramach zespołu. Więc jeżeli jesteś menadżerem sprzedaży i chcesz zmienić kanały dotarcia do klienta, bo widzisz, że coś nie działa, to zacznij eksperymentować. Ale miej na uwadze to, że osoby, które są na stanowisku menadżerskim, do tych wyzwań podchodzą inaczej. Mają większe, silniejsze właśnie podejście takie związane z tym wolą i chęcią nauki. A osoby, które mają większą wrażliwość, będą do tego podchodziły znacznie większym oporem. I tutaj wybieranie nowego kierunku działania w ramach nowego kanału da możliwość zmiany oferty, wyjścia do klienta znacznie szerszą perspektywą i znacznie lepszym zrozumieniem potrzeb klienta. I to chodzi przede wszystkim o to, że w momencie, kiedy dzwonimy już do tego klienta, no to już wiemy, jakie on ma problemy. Wiemy, jak zaopiekować się tą jego potrzebą, no bo wcześniej eksperymentowaliśmy, czy narzędziem design thinking, poprzez re- realizowanie całego procesu sprzedaży pod personą naszego klienta. I to, co jest istotne, to jest to, żebyśmy brali pod uwagę, że jeżeli się zatrzymujemy i mówimy, że o naszej porażce, porażce, to są często nasze przekonania. Przekonania, że my popełniamy błędy i możemy tak naprawdę z tych błędów wyciągnąć wnioski i to się zdarza, że umiemy zmodyfikować obszar, który nam nie wychodzi, że umiemy napisać inaczej ofertę do naszego klienta, jeżeli na tą ofertę ten klient nie reaguje, że umiemy zrobić taki webinar sprzedażowy, który sprawi, że nagle nie będzie tam dwóch osób, a pięćdziesiąt. Że nagle ten nasz proces, który jest procesem powtarzalnym, będzie zmieniony o pewne kanały dotarcia, że nagle zaczniemy być skuteczni. I to nieszablonowe myślenie, myślę, że jest elementem spójnym w wyzwaniach. Pamiętajcie, to co jest istotne, osoby, które podchodzą do wyzwań jako do czegoś, co jest dla nich niemożliwe, mogą podeprzeć się treningiem mentalnym.
Ja tylko podam przykład, może taki nie do końca sprzedażowy, ale obecnie wyzwaniem dla prawnika jest właśnie budowanie marki osobistej i prowadzenie kanału sprzedaży na social media. Prawnik do tej pory nie mógł sprzedawać swojej usługi, no bo to jest zakazane, ale może to zrobić, wykorzystując swoją wiedzę na temat właśnie nowych kanałów, na temat tego, jak budować content wokół siebie, jak budować zainteresowanie potencjalnych klientów. I w momencie, kiedy mamy nowego handlowca, który ma to zacięcie do trwania i w postanowieniu do pierwszej sprzedaży, to mamy zupełnie inne podejście niż jeżeli mamy osobę, która ma ciągły opór przed zmianą, ciągły opór przed podejściem nowym, czyli trochę tym eksperymentowaniem w obszarze e, sprzedaży. I jeszcze tym kolejnym czynnikiem w ramach, e, w ramach tego modelu cztery C jest czynnik kontroli życia. Co mówię, co rozumiem przez czynnik kontroli życia? Zarządzanie emocjami i poczucie wpływu nad naszym życiem. To, jak podchodzimy do naszego życia, odzwierciedla to, jak, jak, jaką mamy kontrolę nad swoim życiem, nad sytuacją, po to, aby osiągnąć te zamierzone cele. I często mamy w sobie przekonanie, że jeżeli mamy wpływ na swoje życie, no to jest to, co buduje naszą tą odporność psychiczną i prowadzi nas do celu. Jeżeli coś mi nie odpowiada, to mogę to zmienić. I tutaj się zatrzymam na moment. Mamy menadżera sprzedaży, mamy sprzedaż który, i mamy osobę, która jest wrażliwa psychicznie. I dostaje nagle komunikat, że musi robić dwieście telefonów tygodniowo. I ta osoba wrażliwa psychicznie przyjmie to. Powie, wezmę to, no bo ona nie ma tego przełożenia na swoją skuteczność. Nie widzi wpływu na swoje życie i na realizację swoich celów. I popłynie. Popłynie w dół. Jeżeli menadżer nie zauważy, nie zatrzyma się i nie, na nowo nie przerobią tego celu, to ta osoba się nie rozwinie. Osoba o niskim poczuciu wpływu zacznie wątpić w siebie, zacznie wątpić w pozostałe obszary, jeżeli chodzi o swoje kompetencje, umiejętności, nawet jeżeli je miała, i zacznie zmniejszać swoje cele, no i skracać swoje <laughs> możliwości. I często to się kończy zagrożeniem, że stracę tą pracę. I jak się ta osoba ma czuć z niskim poczuciem wpływu na swoje życie? No źle, będzie jeszcze gorzej się tymi emocjami drążyła i będzie to ją ciągnęło w dół. Jeżeli ja nie mam wpływu na to, co się dzieje, no to to poczucie strachu, bezradności, tej malut, ta malut, ma, malutkowość w, w stosunku do innych ludzi strasznie obniża poczucie nawet własnej wartości i skuteczności. I w ogóle spada zapał do realizacji jakichkolwiek działań, do relacji. Co dopiero mówić o spotkaniu z klientem. Bo ja nie mam kontroli, to znaczy, że jestem winna tej sytuacji. Nie. Ja nie mam kontroli, to znaczy, że, jest, że sytuacja jest winna, system, proces, a nie ja.
A mając wpływ na swoje życie, jestem w stanie powiedzieć, że wszystko zrobiłam, co mogłam i nie znajduję tysiąca powodów, które sprawiają, że zaczynam się tłumaczyć. Bo w gruncie rzeczy, mając wpływ na to, co się dzieje, ja mam wpływ na to, czy jestem osobą, która jest partnerem w stosunku do mojego klienta. Że idąc do, na spotkanie z klientem, będąc pewna siebie i mając wpływ na tą sytuację, stawiam siebie na tym samym miejscu, co klient. Przez co, jeżeli pojawi się tam więcej osób na spotkaniu, ja nie jestem, nie czuję się sparaliżowana. A osoba, która tego wpływu nie ma, która czuje, że płynie z prądem, ale to życie ucieka jej między palcami, że to, co robi w pracy, czy jej zadania, to jest wynikiem tego, jej, jej brak realizacji zadań jest wynikiem tego, że system nie działa, że klienci teraz pracują z domu, że to wszystko, co się dzieje, to jest winą kowida, że to wszystko, co się dzieje, jest winą zmiany formy spotkań. I w tym momencie ta osoba nie jest chętna do tego nawet, żeby spotkać się z klientem, bo tutaj ma tak wiele powodów, które świadczą o tym, że ona jest mniejsza od tego klienta, że ona nie jest w stanie tego spotkania poprowadzić tak, żeby ono było skuteczne. No i tutaj się zatrzymam nad, nad kolejną ważną rzeczą, nad kolejnym, e, nad kolejnym elementem w ramach, kontr-, w ramach e, modelu cztery C. Mówimy o kontroli emocji. Tak bardzo ważne w obszarze sprzedaży jest zarządzanie swoimi emocjami, czyli to, jak, czy przenosimy te emocje na innych, czy je rozumiemy w sobie i czy mamy nad nimi kontrolę. Umiejętność wyciszania siebie i przepracowania emocji przed nawet spotkaniem z klientem jest bardzo istotna. Weźmy na przykład sytuację, jedziemy do klienta i w taksówce pijemy kawę i nagle ta kawa przy hamowaniu się na nas wylała. No możemy co zrobić? Możemy mieć w torbie zapasową koszulę, zapasową sukienkę i możemy tą sukienkę zmienić. To jest coś, na co mamy wpływ. I mamy wpływ też na to, jak się z tym czujemy, kiedy idziemy do klienta. Nie dzielimy się z nim tymi frustracjami, które się wydarzyły podczas tej jazdy samochodem, bo to nie jest problem klienta, to jest twój problem, handlowcu, że ty nie umiesz, to jest twój problem, że nie umiesz sobie poradzić z tym, co się wydarzyło w trakcie jazdy. Te emocje trzeba na moment schować. Czasami działa po prostu wypisanie ich na kartce i wyrzucenie tego do śmieci. Na moment zapominasz, co się z tobą działo. Nie wpadasz w tą frustrację. I tutaj tym elementem, na który zwró-, powinieneś zwrócić uwagę, to jest ten gadzi mózg, który nam się odpala w takiej naturalnie nowej i, i stresującej sytuacji. A zarządzanie emocjami jest bardziej relacy-, re-, racjonalne. Więc mając na uwadze to logiczne myślenie, zrób coś, co pomaga ci pozbyć się tych emocji i idź do klienta Jako ty, jako autentyczny ty, który chce zrozumieć, jaka jest potrzeba, jaki jest problem klienta, <laughs> a nie po to, żeby ukoić swoje e, emocje, swoje ego, które tutaj zostało w jakiś sposób naderwane podczas tej jazdy taksówką. I trzeba się przełączyć właśnie na to racjonalne myślenie, na uważność na drugiego człowieka, czyli na swojego klienta, który na ciebie czeka, ma określony czas na to, żeby z tobą porozmawiać o konkretnej sprawie. On ci daje tą przestrzeń do tego, żebyś ty zadał mu ciekawe pytania, interesujące pytania dla niego, które będą później rozwiązaniem w postaci twojej oferty. Dodatkowo, w momencie, kiedy przychodzimy na spotkanie do klienta, czy dzwonimy do niego, może być taka sama sytuacja po stronie klienta, że to klient ma te emocje. I pamiętajcie, najistotniejsze jest to, żeby nie brać tych emocji jak gąbka do siebie. Trzeba zarządzać tymi emocjami tak, żeby przez neurony lustrzane rozumieć, co się dzieje, ale nie brać ich i nie przenosić na siebie, bo to jest właśnie ta umiejętność zarządzania emocjami. I sprzedawcy silni psychicznie monitorują własne myśli i potrafią też oddzielić negatywne myśli od pozytywnych. Potrafią stwierdzić, kiedy zaczynają być nadmiernie podekscytowani i dzięki temu starają się odprężyć i zwolnić. Potrafią szybko dojść do siebie po odrzuceniu oferty, po przegraniu przetargu, bo sobie tłumaczą, że to jest jakiś tam element, który muszą zarządzić. To nie jest łatwe. To nie jest łatwe, tego się każdy uczy. Natomiast jest to bardzo duża wartość w stosunku, jeżeli chodzi o relacje z innymi, do poszanowania drugiej osoby, z którą rozmawiamy. I, ułatw- i to znacznie ułatwia budowanie relacji właśnie z klientem, ta umiejętność zarządzania swoimi emocjami i skupieniu się na drugiej osobie, na tej uważności. Prowadzi do lepszego zrozumienia i samokontroli siebie. A kiedy my mamy samoświadomość i umiejętność kontroli swoich emocji, to i wtedy będziemy w stanie przekazać naszą ofertę z takimi pozytywnymi emocjami. Także klient po wysłuchaniu naszej oferty będzie chciał ją kupić. Większość ludzi twierdzi, że podejmuje racjonalne decyzje, no ale wiemy, że w momencie jak kupujemy, no to te decyzje często nie są racjonalne. Podeprę się tu przykładem Starbucksa i tańszej kawiarni obok albo kawy w pracy. Często jest tak, że właśnie wchodzimy do tego Starbucksa po to, żeby dzielić się tymi wrażeniami wspólnymi z ludźmi, którzy do niego przychodzą. Po to, żeby mieć ten des- design i też tą nazwę w, jako współwartość, którą dzielimy w ramach tego, że pijemy tą kawę. To często jest taka emocja, która wyzwala się w nas, jak widzimy markę, że chcemy ją mieć i posiadać. I to jest właśnie istota kontroli emocji, umiejętności też zarządzania emocjami.
Że tak na pewno, tak naprawdę gdziekolwiek jesteś, to to, że Starbucks tam jest, to ma to wpływ na to, że akurat wejdziesz do tego punktu i kupisz tą kawę. To właśnie marka wywołuje w tobie tą emocję. Ja trochę tutaj przeszłam do innego <laughs> elementu poza ten model cztery C. Natomiast to, co jest istotne, to jest to, że sprzedaje się pewnymi marzeniami i że każdy z nas operuje emocjami. Tą umiejętność operowania emocjami musimy przekuć na ten pozytywny element. I tą istotą procesu sprzedaży i odnoszenia sukcesu to jest właśnie nasz, nasza umiejętność wpływu emocji na potencjalnych klientów i na podejmowanie, podejmowane przez nich decyzje. Co ja rozumiem przez zarządzanie emocjami, to jest zbudowanie swojej strategii emocjonalnej, która prowadzi twojego klienta we właściwym kierunku. Konsekwencją jest bardzo dobry kontakt z klientem. Jeżeli umiesz zarządzić swoimi emocjami i rozumiesz też emocje klienta, to jesteś w stanie zbudować z nim naprawdę dobrą komunikację. I ta twoja strategia emocjonalna doprowadzi ciebie do tego i twojego klienta, że będziecie współpracować. I to jest ten etap budowania zaufania. I to sprawi, że ani ty, ani klient nie będzie zdezorientowany, tylko raczej chętny do zakupu, bo będziecie się rozumieli zarówno w sprawach merytorycznych, ale też tych niewerbalnych. No i tutaj kolejnym elementem, który jest bardzo istotny, jeżeli chodzi o budowanie odporności psychicznej, jest zaangażowanie. I tutaj mówimy o zorientowaniu na cel i ukończeniu działania. Istotą każdego handlowca jest to, żeby mieć ten cel konkretny do osiągnięcia. Ale wszyscy mamy cele, tylko warto je jeszcze powiązać z naszymi prywatnymi celami. I to jest istotne, żebyśmy brali pod uwagę narzędzia, które nam pomagają zarówno w osiąganiu celów, jak i też w ich wizualizowaniu. Bo to, co jest istotne, to jest to, żebyśmy regularnie te cele wyznaczali, żebyśmy dążyli do realizacji swoich marzeń, czyli jeżeli sobie stawiamy, że chcę zrobić sto tysięcy w tym miesiącu, no to postawmy sobie, że chcemy jechać na Majorkę w wakacje. Żeby to był element, który nas buduje w tym, że my te cele osiągamy i się nie poddajemy w momencie, jak coś tam nie wychodzi. Jeżeli stawiamy sobie, e, stawiamy sobie wysokie cele, przypisujemy sobie ich osobiste znaczenie, to znaczy, że je osiągniemy prędzej czy później. I mówimy tutaj trochę o takim podejściu jakościowym, ilościowym. I twardy psychicznie handlowiec wyznacza sobie nowe cele w momencie, kiedy już zaczyna osiągać ten poprzedni. Tu nie ma czegoś takiego, ok, zrealizowałem, super, mogę sobie odpocząć. Nie, najlepszy handlowiec zawsze to robi w ten sposób, że kończy i zaczyna nowy, czyli wyznacza nowy cel, nowe powiązanie z prywatnymi elementami, które wpływają na to, że, to, że ta, ta chęć i realizacji jest bardzo duża. I te cele muszą być konkretne, z konkretnymi wskaźnikami, tak żeby to miało przełożenie na rzeczywistość. Twardzi psychicznie handlowcy nie koncentrują się na niepowodzeniu. Myślą raczej, jak ja mogę to zrobić inaczej. A słabsi, ci bardziej wrażliwi, no będą podkopywali siebie i mówili, że nie dowiozą targetu, że są problemy, nieprzewidziane okoliczności.
No i w gruncie rzeczy, jeżeli dostają te swoje cele od menadżera, to często one są niestety niepodparte jakimś wewnętrznym motywatorem. I na tym etapie można powiedzieć, że bardzo następuje często odstępstwo od planów. Osoby odpuszczają, nie dają rady. No i co? Nie ma realizacji celu. I to można ćwiczyć w momencie, którym już powiedziałam Wam na początku, poprzez eksperymentowanie. Pewność siebie jest kolejnym konstruktem, czyli wiara we własne umiejętności. I to jest określenie tego, jak bardzo handlowiec wierzy, że poradzi sobie z nowym wyzwaniem, z nowym targetem, z nowymi zadaniami w kontekście swoich umiejętności i zdolności. Pewność siebie w relacjach interpersonalnych jest bardzo istotna w elemencie wpływu na innych. Kiedy potrafimy przekonywać i wyrażać własne zdanie. Nie mówię tutaj o manipulacji, <laughs> ale właśnie to jest ten element, na który warto zwrócić uwagę, że kiedy jesteśmy ekspertem w danej dziedzinie i nawet nam się powinie noga, to jesteśmy w stanie te kompetencje nabywać, uczyć się, przyznawać, że muszę coś u siebie poprawić, bo kompetencje się nabywa i to nie jest powód do tego, żeby odpuszczać, jeżeli mi się nie podoba i się nie sprawdza. I tutaj nie ma często u osób silnych psychicznie takiego poczucia niemocy, że ja sobie nie dam rady. A właśnie tak się dzieje w osobach, które no nie mają tego podejścia do nauki. I mówimy tutaj o tak zwanym fixed mindset i growth, growth mindset. To mówiła o tym Carol Dweck. Ale to nie jest genetyczne. Tak jak zawsze Wam mówię, i nie wiem, czy powiedziałam na początku, odporność psychiczna jest cechą osobowości, która jest plastyczna. I to, że jeżeli jesteśmy mało chętni do nauki, nie chcemy rozwijać u siebie nowych kompetencji, no a rynek tego wymaga, bo teraz trzeba przejść trochę na kanały online, trzeba się zacząć inaczej kontaktować z klientem, może czasami trzeba wystąpić, poprowadzić webinar, spotkanie sprzedażowe. No tego się trzeba nauczyć. I to te czasy spowodowały, że trzeba to w sobie obudzić. I osoby mało odporne, czyli te wrażliwe, no będą bardzo mocno podchodziły do tego, że one tych kompetencji nie mają, nie umieją tego i będą siebie ograniczać i będzie to powodowało ryzyko, że się nie rozwiną i że będą musieli zmienić swoją obecną pracę, mimo że może mają te umiejętności. To, co powiedziałam o tym growth mindset i fixed mindset. Jeżeli osoby mają tą umiejętność nabywania tych kompetencji, to dadzą sobie przestrzeń na to, żeby się czegoś nauczyć. Osoby, które nie mają tego w sobie, tej umiejętności, będą się cały czas czuły niepewnie w tej roli, nie będą miały w sobie akceptacji na zmianę i nie będą szły w dobrym kierunku. Wrażliwy handlowiec, jeżeli ma niskie poczucie pewności siebie, będzie cały czas o sobie źle myślał i będzie dążył do osłabienia swojej poczucie, swojego poczucia mniejszości. I to może mieć wpływ na to, że w momencie, jak będzie chodził na spotkania do klienta, no to będzie sobie umniejszał i to spotkanie nie będzie efektywne.
Nie, jeżeli nie będzie wsparcia ze strony menadżera, mentora i nie będzie wspierającego środowiska, ta pewność siebie w relacjach interpersonalnych u tej osoby nie wzrośnie. Nie będzie pozytywnej opinii na swój temat, co sprawi, że no, klient będzie nim dominował. Nie będzie tego efektu przełożenia, że to jednak klient czasami potrzebuje się, potrzebuje być zaopiekowany. I kiedy klient będzie mówił o czymś trudnym, no taki kan-, taki handlowiec nie będzie w stanie tych kontrargumentów klienta odeprzeć. Nie będzie go w stanie słuchać, nie będzie w stanie bronić, e, swojej oferty, czyli negocjacje pójdą w dół i zostaniemy z bardzo małą marżą. Więc to, co jest istotne, to jest to, żebyśmy tą odporność psychiczną w rozumieniu właśnie tych czterech elementów sobie ćwiczyli. Bo handlowiec, który, osoba, która jest odporna psychicznie, psychicznie, która jest świadoma siebie, jest w stanie poprowadzić proces od A do Z, jest w stanie poprowadzić proces z klientem, który skończy się dla obu stron sukcesem. Więc to, co kieruję do Ciebie dzisiaj, ten ele-, te cztery elementy, które przedstawiłam, wskaźniki, które warto u siebie mierzyć i mieć świadomość, że występują, to pamiętaj, że to jest cecha, która jest plastyczna, którą możesz u siebie wzmocnić bądź osłabić, bo może jesteś na tak wysokim poziomie, że nie rozumiesz osób o niższym poziomie, o większym poziomie wrażliwości. I to jest tak jak z mięśniami. To jest tak jak z mięśniami, że w momencie, jak trzymasz szklankę wody przez dłuższy czas i robisz to pierwszy raz, to zaraz ta ręka ci zacznie opadać. I trzeba mieć tą świadomość, że czasami tak jest, że jak mamy trudność, to ta siła nam opada, ale jeżeli się zatrzymamy i zaczniemy nad tym panować, rozum-, rozumieć, zastanawiać się, co zmienić, to nagle te nasze umiejętności sprzedażowe, to co do tej pory mieliśmy, wrócą i z, z podwojoną siłą. Będziemy bardziej efektywni, będziemy chętni do wyzwań. Więc mając na uwadze ten cały model, który ci dzisiaj przedstawiłam, to, że można to w sobie wzmocnić i uplastycznić, to, że twoja efektywność i produktywność na końcu może być nawet o dwadzieścia pięć procent większa, a nawet pięćdziesiąt procent, bo pięćdziesiąt procent to jest to, co otrzymujemy w genach, to jest ta cecha osobowości. To jest ten moment na to, żebyś zaczął w siebie inwestować i myśleć o tym, że warto to w sobie rozwijać. Proces sprzedaży to jedno. Ja tutaj dzisiaj powiedziałam o twoim nastawieniu, mindsecie, o emocjach, o tym, co towarzyszy tobie przy przekazywaniu tej wiedzy klientowi. Więc życzę ci powodzenia i buduj tą swoją odporność psychiczną, bo na pewno zaczynając dzisiaj skończysz w zupełnie innym miejscu w następnym roku. Nazywam się Paulina Sawa, reprezentuję K P P Usprawniamy Biznes. Chcesz wzmocnić swój zespół, chcesz opracować nowe podejście do sprzedaży, zadbaj też o ich odporność, o to, jak oni się czują w wyzwaniach. Więc mając na uwadze to, co dzisiaj usłyszałeś, skontaktuj się z nami. K P P Usprawniamy Biznes. Mamy też badania psychometryczne, ale na ten temat więcej Ci powiem później. Dzięki.